Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Kozłowski, jestem zastępcą prezydenta miasta Wejherowa. Zaprezentuję nasz projekt o nazwie Rewitalizacja przestrzeni publicznej Śródmieścia Wejherowa. To jest Wejherowo z lotu samolotu. Ja posłużę się wskaźnikiem. Nieco szersza perspektywa. Ten obszar zaznaczony na niebiesko jest to obszar objęty lokalnym programem rewitalizacji. Jest to w zasadzie całe Śródmieście, jest tam 19 różnych projektów i przedsięwzięć. Myśmy 5 z nich wybrali w taki zintegrowany projekt pod nazwą właśnie Rewitalizacja przestrzeni publicznej Śródmieścia Wejherowa i to jest to zaznaczone na czerwono. Czyli to jest jakby podobszar i część projektów w ramach tego dużego programu rewitalizacji. Inne kolory oznaczają, ja o tym będę mówił, to co jest na żółto tutaj to jest ulica Wałowa i tereny przyległe, która jest elementem naszego projektu. Na zielono jest Park Miejski, który też jest elementem naszego projektu. I tutaj może tylko wspomnę o projektach towarzyszących. To jest promenada wzdłuż rzeki Cedron. Ona jest elementem takiego projektu jak turystyczny Szlak Północnych Kaszub, na który już otrzymaliśmy razem z innymi gminami 9 samorządów dofinansowanie. W parku również realizujemy już projekt unijny, ale z pieniędzy na dziedzictwo przyrodnicze i historyczne oraz w zeszłym tygodniu pan marszałek, pan prezydent podpisali umowę na budowę nowego Centrum Kultury pod nazwą Filharmonia Kaszubska. Też wszystko w ramach projektu rewitalizacji Śródmieścia z nieustającymi podziękowaniami dla pana marszałka. No i teraz przyszła kolej na właśnie przestrzeń publiczną, czyli ten projekt zintegrowany. Przedsięwzięcia, tak jak u innych kolegów, koleżanek, w charakterze przestrzennym i społecznym, przede wszystkim modernizacja ulicy Wałowej i terenów przyległych. Zaraz pokażę zdjęcia, więc nie będzie to wymagało komentarza. Rewitalizacja parku miejskiego. Chcemy, żeby generalnie park miejski był takim miejscem w mieście spotkań ludzi, żeby on żył do późnych godzin wieczornych, tak jak to kiedyś bywało. Niestety w latach 60., 70. zostało to zaprzepaszczone, bo to jest wspaniałe miejsce o bardzo dużym potencjale, porównywalne z Parkiem Oliwskim oraz rozbudowa sieci placów i zabaw, miejsc rekreacji, niezwykle bardzo ważne dla nas, zwłaszcza dla matek z dziećmi. Działania o charakterze społecznym. Klub Integracji Społecznej dla mieszkańców zintegrowanego obszaru będzie się mieścił na ulicy Wałowej. Pomysł jest taki, że chcemy przez dzieci dotrzeć do rodzin, przez dzieci do matek, a przez matki do ojców, bo to z ojcami jest największy problem. Tak pokazują nasza diagnoza sytuacji, dlatego dla tych dzieci będzie taka popołudniowa świetlica, a także streetworkerzy, którzy będą te dzieciaki błąkające się po prostu z podwórek zbierać i organizować im czas w tych świetlicach. Plus oczywiście pewien program, kontrakty społeczne dla tych matek i zaangażowanie w jakieś normalne życie. Na ulicy Wałowej będzie także warsztaty Magia Ulicy. Chodzi o to, żeby wykorzystać tą zrewitalizowaną już przestrzeń tej ulicy do działalności artystycznej, żeby ludziom, którzy tam mieszkają, pokazać, że Wałowa i życie na Wałowej może wyglądać inaczej niż wygląda dzisiaj. Mamy także program Z której będziemy realizować zapobieganie przestępczości razem z Komendą Policji. Nie będziemy co prawda sztuk walki uczyć, bardzo ciekawy <laughs> pomysł, ale będziemy raczej rozmawiać w szkole, w szkołach o tym, w jaki sposób uchronić się przed przestępczością, a także zapobieganie patologiom poprzez organizację półkolonii. To z kolei będzie w zrewitalizowanej przestrzeni Parku Miejskiego. Chodzi o to, żeby tą przestrzeń parku właśnie też dla tych dzieciaków z tych trudnych rodzin wykorzystać. To jest ulica Wałowa. Piękna nie jest, ale taka jest rzeczywistość. To jest stan oczywiście przed. Jak będzie po, to zaraz pokażę. Jedna mała dygresja. To, że my robimy przestrzeń publiczną i na tym się skupiamy ze względów organizacyjnych czy technicznych, to nie znaczy, że nie wchodzimy w te podwórka. My po prostu mamy inne instrumenty. Mamy dwa miejskie programy wspierania wspólnot mieszkaniowych. Udzielamy dotacji z budżetu miasta na remonty kamienic. Na przykład we wtorek 3 kamienice dostały 280 tysięcy z naszego budżetu. Mamy także program wspierania przebudowy systemów grzewczych i w zeszłym i w tym roku wydaliśmy 500 000 na to. Także te działania też się dzieją również w tych podwórkach, tylko w inny sposób. Doszliśmy do wniosku, że skoro jest i tak ograniczona liczba pieniędzy, no to po prostu weźmiemy pieniądze na przestrzeń publiczną, tam będziemy dotowali sami, zwłaszcza że wspólnoty mieszkaniowe są partnerem bardzo niestabilnym, nieprzewidywalnym, dlatego w ten sposób jesteśmy bardziej elastyczni niż przy programach unijnych. No, tu już warto zauważyć to, co jest po lewej stronie, mianowicie te prace się zaczęły. Ja o tym jeszcze zaraz wspomnę. Myśmy już zaczęli ten program rewitalizacji i prace trwają. Znów wrócę do wskaźnika. To jest plac Jakuba Wejhera. Tu się mieści rynek. I oczywiście plac Jakuba Wejhera i ulica Sobieskiego, Deptak to jest przestrzeń najbardziej atrakcyjna w mieście, ale tylko pierwszy rząd kamienic. To, co już jest głębiej, jak Państwo widzieli, jest mniej atrakcyjne, a nawet wręcz przeciwnie, nie jest atrakcyjne, więc to jest ulica Wałowa, którą zamierzamy przebudować, zakończona parkingiem. Tutaj też zaplecze parkingowe, powiązania komunikacyjne oraz miejsce rekreacji. Tego nie widać oczywiście na tym projekcie, ale tutaj jest takie duże skupisko drzew i tam chcemy zrobić taki piękny plac zabaw. Obecnie walczymy z tym parkingiem i z tym całym układem, żeby przed ulicą, modernizacją ulicy Wałowej po prostu nie spowodować paraliżu śródmieścia. To są przykłady nawierzchni. Nawierzchnia będzie oczywiście o wysokim standardzie. Chodzi o to, żeby ta przestrzeń była w odpowiednim prestiżu i nadać jej elegancki wygląd, bo to wiadomo, że podniesie atrakcyjność także gospodarczą. To jest w sumie głównym celem tych wszystkich naszych działań. Jak powiedziałem, ten proces już się zaczął. Myśmy zasadniczo pracę nad rewitalizacją rozpoczęli w roku 2003. No, co najmniej od roku 2005 trwały zmiany planu zagospodarowania przestrzennego i prace projektowe, dlatego dzisiaj możemy składać wniosek. Pierwsze prace zaczęły się w zeszłym roku, pierwszy kontrakt niedługo kończymy właśnie na te parkingi i zamierzamy do 2011 te wszystkie działania kontynuować.
Kto jest naszym partnerem? Powiat Wejherowski Muzeum, dlatego że w parku znajduje się muzeum i teren wokół muzeum jest również objęty tymi działaniami, bo muzeum jest integralną częścią parku i bardzo nam zależy, żeby było powiązane z parkiem, a to różnie w przeszłości bywało. Towarzystwo Przyjaciół Dzieci w zakresie półkolonii, o których mówiłem, a także Komenda Wojewódzka Policji w Gdańsku w zakresie tego programu walki z patologiami i zapobieganiu przestępczości. Nadto są nasze podmioty zaangażowane, czyli Wejherowskie Centrum Kultury, Miejska Instytucja Kultury w zakresie warsztatów Magia Ulicy, także Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, czyli Klub Integracji Społecznej. Całkowity koszt 20,5 miliona złotych, kwota dofinansowania to jest równo 50%, czyli 10 milionów 275 tysięcy. Ja sobie już tak w pamięci policzyłem wszystkie trzy nasze programy, czyli miasta Tczewa, miasta Lęborka i miasta Wejherowa mieszczą się w pieniądzach, które można uzyskać, więc cóż za sukces, chciałoby się powiedzieć. Dziękuję wszystkim za uwagę. Aha, jeszcze tu są wypisane, ja już nie będę do tego wracał, bo o tym mówiłem, efekty te takie materialne, to jest rzecz dosyć oczywista, każdy sobie z tego zdaje sprawę, ale może wrócimy jeszcze do efektów społecznych, bo one rzeczywiście są bardzo ważne. To jest utworzenie klubu integracji społecznej, edukacja dzieci i młodzieży, zmierzająca do eliminacji zachowań aspołecznych, promowanie wzorców życia rodzinnego, między innymi właśnie poprzez te place zabaw. To jest naprawdę bardzo ważne, ludzie tego oczekują. Myśmy zrobili w ramach konsultacji społecznych bardzo, bardzo szerokie badania ankietowe i się okazało, że najwyższy priorytet to właśnie mają place zabaw. Ludzie tego naprawdę oczekują. Kształcenie i rozwijanie świadomości obrony młodzieży właśnie poprzez te działania wspólnie z policją, działania zmierzające do zmniejszenia patologii poprzez działania dydaktyczne, poznawcze, społeczne i przedsięwzięcia rekreacyjno-sportowe, zwiększanie poczucia odpowiedzialności za własne otoczenie oraz szeroko rozumiana integracja obszarów miejskich. Dziękuję za uwagę.